Czy celebryci przychodząc na pokaz przychodzą, żeby zobaczyć kolekcję, czy żeby zobaczyć siebie na drugi dzień w agencjach prasowych?
Pokaz mody jest rzeczą ciekawą, ale też bywanie jest rzeczą bardzo ciekawą. No i są celebryci, którzy dlatego, że są i bywają, no to żyją z tego powodu twarzy.
Medycyna estetyczna to nie tylko chirurgia.
Ja próbowałam botoks i kwas, natomiast przy moich wysokich brwiach, jak ja je podniosłam botoksem, to ja je miałam gdzieś tu. Miałam brwi na plecach, no.
Skąd w Polsce tyle nienawiści dla ludzi, którzy odnoszą sukces?
Myślę, że nam jest trudno to przełknąć, że sąsiad ma lepszy samochód, no to mówimy wtedy tak, no ma lepszy samochód, ale co z tego, na pewno ma kochankę, gdzie tam on pracuje, ta 23, 24 tym samochodem ją wozi i tak dalej, ta żona taka biedna siedzi w domu, te dzieci sama wychowuje, no to jest po prostu polskie piekiełko, polska mentalność. Gdzieś tam przebywam, wracam i śnię po niemiecku. Mam sny w języku niemieckim.
<laughs> A kto jeszcze, powiedz mi, jest bliski Twojemu sercu?
<laughs> Ha, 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 ha.
Pytam o partnera.
Partner musi mi imponować, to nie może być ktoś, kto będzie, wiesz, nie wiem, goły i zarabiał 1000 złotych, bo on się przy mnie będzie źle czuł.
No właśnie, dlaczego do mnie przyszłaś?
Słuchaj, no nie chcę być jakby w programie, w którym ja coś mądrego mówię, a w tym czasie prowadzący i dwa dżingle, nie? Wiemy, o kim mówimy.